Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu samochód, który znamy od podszewki. E, tych modeli renówki przerobiliśmy już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Kto już od nas kupił renówkę, ten wie, zapewne jeździ do dnia dzisiejszego e, i dalej jest zadowolony. A dlaczego? Jest to Renault Megane trzeciej generacji. Ten konkretny egzemplarz wyprodukowany został w dwa tysiące jedenastym roku. Pierwszy raz na ulicę wyjechał w roku dwa tysiące dwunastym. Wtedy miała pierwsza rejestra-, wtedy miała miejsce pierwsza rejestracja tego oto egzemplarza. Pod maską prosty, bezawaryjny silnik jeden sześć, szesnastozaworowa benzyna o mocy stu koni mechanicznych. E, mamy tutaj dwie wersje w tych silnikach, sto i sto dziesięć koni, różnią się one generalnie skrzynią biegów. Tutaj mamy pięciobiegową manualną skrzynię biegów. W tej mocniejszej wersji była już skrzynia sześciobiegowa. E, pod maską, tak jak powiedziałem, K cztery M, takie jest oznaczenie tego, e, silnika, e, szesnastozaworowego, benzynowego, wolnosącego i bezproblemowego, e, silnika. Jeśli chodzi o przebieg tego samochodu, dwieście dwa tysiące kilometrów przebiegu. Oczywiście oryginalne, w pełni potwierdzone. Co ma na celu ta prezentacja? Ano ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, pokazać jego zalety, wyposażenie, pokazać również jego mankamenty, ponieważ mamy tutaj do czynienia tylko i wyłącznie z używanym samochodem. Wersja kombi, jak Państwo widzą, e, czyli chyba taka najbardziej popularna. E, tył tego samochodu jest, e, identyczny, niczym się nie różni niż wersja po pierwszym czy po drugim faceliftingu, ponieważ w tych Meganach właśnie były dwa faceliftingi przeprowadzone. E, samochód idzie od dwa tysiące ósmego roku, idzie ta generacja do dwa tysiące piętnastego i po drodze były dwa, e, lifty, jeden troszeczkę mniejszy, drugi już można powiedzieć bardziej obszerny, ale różni się tu tylko i wyłącznie przodem. Bardzo, ale to bardzo ładny brązowy, metaliczny lakier. Nie wiem, czy na wideo będzie to widać, mam nadzieję, że tak. Nie jest to kolor czarny, nie jest to kolor szary ani siwy. Jest to przepiękny brązowy, metaliczny lakier. Jak Państwo widzą, z przodu mamy halogeny, z tyłu hak, czujniki parkowania, auto ma również światła L E D do jazdy dziennej, a resztę wyposażenia, e, już w środku. Nie jest to ta najbiedniejsza wersja i bardzo dobrze. Tego wyposażenia troszeczkę tutaj jest, nie jest to tak zwana full opcja, e, ale myślę, że każdego taka wersja też powinna zadowolić. E, czternastoletni używany samochód, mankamenty za chwilkę pokażemy. Zaczniemy sobie standardowo od każdego elementu blacharsko-lakierniczego. E, mamy tutaj tak o piętnastocalowe, e, kołpaki, felga stalowa, opony wielosezonowe z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jeśli się nie mylę, jeszcze tylko to namierzę. Zgadza się i zobaczcie, w jakim stanie praktycznie nowe opony. Idąc dalej, tutaj nie mamy żadnych śladów użytkowania, wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Złapiemy sobie tylko ostrość. Dobra, idziemy dalej. Wszystko wygląda w porządku. Tutaj na lewym tylnym błotniku bardzo drobna ryska w tym miejscu.
Mamy coś problemy z kamerą, z ostrością, ale w tym miejscu długości paznokcia mamy zarysowanie przy samochodzie używanym, pragnę Państwu zaznaczyć. Z tyłu hak, czujniki parkowania, tylna klapa wygląda bardzo dobrze. Tutaj taki w sumie najbardziej newralgiczny punkt tego samochodu, taki mankament, ale to są mankamenty typowo wizualne. No to zarysowanie tutaj na kawałku błotnika oraz tylnych prawych drzwiach. O, teraz to Państwo myślę, że fajnie widzą. Zobaczcie, tutaj mamy drobne rysy i tutaj na drzwiach takie naprawdę drobne, ale to drobne ryski. No ale kto mnie ogląda już chyba dwa czy trzy lata, ten wie, że ja czuję się zobowiązany i nawet takie rzeczy Państwu pokazuję. Zobaczcie, z tej perspektywy jest to praktycznie już niewidoczne, ale jest, więc nie ma co tego ukrywać, trzeba to pokazywać. Ja zawsze sądzę, że po takim wideo Państwo już są w stanie określić, czy dany samochód jest dla Państwa, czy dla Państwa kompletnie nie jest. Teraz może przejdziemy sobie do kwestii technicznych. Momencik. Na przednim zderzaku oraz masce drobne odpryski. Nie powinno to nikogo dziwić. czternastoletni samochód, dwieście dwa tysiące kilometrów przebiegu, więc nawet ich Wam nie będę pokazywał. Jest to rzecz jak najbardziej chyba logiczna, prawda? Teraz do kwestii technicznych. O tych kwestiach technicznych zazwyczaj rozmawiamy najmniej w naszych filmach. A to dlatego, że mamy też swój warsztat samochodowy, wulkanizację i tak dalej. Więc wszystko robimy sami. Tak jak powiedziałem, Megane przerobiliśmy już naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Zresztą na naszym kanale, jak Państwo sobie zobaczą, to te Megany przewijały się naprawdę bardzo często i głównie właśnie z tym silnikiem. Tak więc tak, mamy tutaj nowy, kompletny rozrząd, świeżutko włożony do tego samochodu. Oczywiście nowy termostat wraz z obudową, który mieści się tutaj w tym miejscu, ten plastikowy element. Tam jest taki patent, że po prostu do płynu chłodni-, chłodniczego, chłodzącego dostaje się olej, tam są kanaliki i wodne, i olejowe. Uszczelka jak tam puści, no to dzieją się wtedy właśnie takie rzeczy, a nie inne, więc mamy, jak Państwo widzą, nowy zbiorniczek, nowy termostat. Oczywiście, jak to u nas bywa standardowo, komplet filtrów i olej w silniku również jest wymieniony. Dodatkowo cztery świece zapłonowe. Zobaczcie, więc samochód po pełnym serwisie, nie ma tego tutaj zamknięcia płynu do spryskiwaczy. Postaramy się to, że tak powiem, w temacie ogarnąć, więc myślę, że <laughs> nie powinno to być dla Państwa czymś negatywnym. Jeśli chodzi o kwestie hamulcowe, zawieszenia, wszystko jest w jak najlepszym porządku, zawieszenie sztywne, bardzo dobrze wybiera nierówności, hamulce działają jak należy. Nie ma tutaj takiej sytuacji, że nie wiem, za pół roku czy za rok będą musieli Państwo zmieniać hamulce, tarcze czy to klocki, no chyba że zrobicie w tym czasie, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, to ok, ale wszystko wygląda naprawdę bardzo solidnie. My przynajmniej swoim okiem, gdzie mamy to oko bardzo pedantyczne do takich technicznych rzeczy, nie musieliśmy tego ruszać, więc naprawdę wygląda to bardzo, ale to bardzo dobrze. Wersja kombi, czyli wiadomo, dłuższy bagażnik, większy bagażnik.
Fajnie, że samochód jest w stu procentach kompletny. Wszystkie plasticzki, guziczki, haczyki są na swoim miejscu, niczego nam tutaj nie brakuje. Mamy roletę bagażnika. Zobaczcie, bagażnik naprawdę pojemny. Mamy podświetlenie, mamy wejście dwunastowoltowe na zapalniczkę, e, jakieś taką gumę do montażu różnych rzeczy. Pod spodem mamy taki mały schowek. Mamy tutaj apteczkę, trójkąt, a jeszcze niżej mamy pełnowymiarowe koło dojazdowe i rzeczy potrzebne do jego wymiany. To wszystko jest również kompletne. Samochód oczywiście sprowadzony osobiście przez nas z Niemiec. Zajmujemy się tym zawodowo trzydzieści lat. Tak więc wiemy, o co w tym wszystkim chodzi. To nie jest tak, że od wczoraj handlujemy samochodami, drodzy Państwo, i chcemy Wam coś wcisnąć. Sprzedajemy dobry produkt. Tak to można krótko, zwięźle na temat Państwu powiedzieć. Wnętrze wygląda bardzo dobrze. Na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. To jest ta wersja właśnie z jaśniejszą tapicerką oraz jaśniejszą deską rozdzielczą, co Państwo też za chwilkę sobie zobaczą. Auto jest zarejestrowane, ubezpieczone. Oczywiście posiada ważne badanie techniczne. Co w renówkach jest naprawdę fajne, ponieważ nieraz słyszymy od jakichś klientów, głównie starszych, że renówka to elektryka, to problemy i tak dalej, i tak dalej. No niestety tyczyło się to generalnie Renault Laguny czy Sceników, gdzie jeszcze nie było specjalistów i, i nie było takiej wiedzy, komputerów, wiecie, diagnostów od tego wszystkiego, no to okej, wtedy można było powiedzieć, że są problemy z elektryką, ale dzisiaj jak najbardziej się z tą tezą nie zgodzę. Mamy tutaj możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera, gdy z przodu podróżuje z nami dziecko, tyłem do kierunku jazdy. Tapicerki wyglądają dobrze, nie są powycierane, nie są zdarte, bez jakichkolwiek dziur po papierosach. Przednie fotele podgrzewane, regulowane w trzech płaszczyznach mocy. Tutaj pod spodem, jak to w renówkach bywa, mamy schowek. I tutaj ciekawostka dla właścicieli, jeśli tam znajdzie, znajduje się u Was woda, czy tam macie wilgotno, to wystarczy wyczyścić odpływy w podszybiu. To również tutaj jest wykonane, też o tym wiemy, więc wszystko już robimy na cacy, tak żeby klient odjechał samochodem i cieszył się jazdą. Schowek sporych rozmiarów, sześć siedem butelek półlitrowych się tutaj zmieści. Mamy książkę serwisową, mamy podświetlenie i tu jakąś drobną półkę do zagospodarowania. Myślę, że teraz właśnie widać ten bardzo mocny brązowy, metaliczny lakier i bardzo dobrze. Samochód oczywiście nie ma kluczyka, jest tutaj karta, jak to w renówkach bywa. Karta jest w postaci sztuk jeden, niestety tylko jedna. Jeśli dla kogoś to jest kłopot, to bez problemu możemy temat ogarnąć, dorobić, dorobić drugą. Nie ma tutaj żadnego problemu. Do dyspozycji kierowcy mamy dwie elektryczne szyby, elektryczne lusterka, tak jak wcześniej powiedziałem, podgrzewane przednie fotele. Tutaj również jest ten schowek, o którym wcześniej Państwu powiedziałem. Wielofunkcyjna skórzana kierownica z tempomatem, z obsługą multimediów.
E, wszystkie multimedia oraz tutaj komunikaty na desce rozdzielczej są w języku polskim. Autko sobie odpalimy, wkładamy tą kartę do stacyjki, sprzęgło i klikamy start. Samochód mamy odpalony, radio sobie tylko ściszymy, żeby YouTube nam nie zastrzegł praw. Włączymy światło, żeby to ładnie w środku się nam podświetlało. E, złapiemy tylko ostrość, jeśli nam na to pomo- oczywiście pozwoli telefon. Ok, dwieście dwa tysiące kilometrów. Z prawej strony w manetce mamy oczywiście sterowanie komputerem pokładowym, pokazują między innymi średnie spalanie, liczniki dzienne i tak dalej. Kierownica skórzana, e, niezużyta, w bardzo, ale to bardzo dobrym stanie. Te przyciski z prawej, jak i z lewej strony służą do tempomatu, który włączany zaś jest e, guzikiem w tym miejscu. Troszeczkę dziwne, ale tak to sobie Renault wymyśliło i praktycznie w każdym tak już jest. Mamy podłokietnik otwierany, e, butelka półlitrowa nam tutaj się zmieści. Na samym środku wyświetlacz obsługiwany tymi przyciskami, tym joystickiem. Mamy tutaj, zobaczcie, wszystko w języku polskim. Nawigacje są zaktualizowane do najnowszych map, więc to też dla Państwa jest duży atut. Pełna nawigacja, mieścimy się oczywiście w Osowie, czyli około dwa kilometry od Drezdenka, sto dwadzieścia od Szczecina, pięćdziesiąt od Gorzowa Wielkopolskiego i sto dwadzieścia od Poznania. Nawiewy, światła awaryjne, możliwość zamknięcia, otwarcia samochodu od wewnątrz. Poniżej banalny w obsłudze panel klimatyzacji, czyli regulacja e, temperatury, prędkość wentylatora oraz rozdział nawiewu, podgrzewana tylna szyba. Nie wiem, czy nam tutaj złapało ostrość, postaramy się to naprawić. Ok, na środku włączamy, wyłączamy klimatyzację, która jest oczywiście sprawna. Poniżej radio, radio mamy z wejściem C D oraz z wejściem A U X. Tutaj oczywiście zapalniczka nieużywana, miejsce na napoje, bądź taką popielniczkę, czy nie wiem, schowek, śmietnik. Pięciobiegowa manualna skrzynia biegów i tradycyjny hamulec ręczny. To jest na wyposażeniu tego samochodu. Postaram się to Wam raz jeszcze pokazać z tej perspektywy. Ara oraz może otworzymy sobie z tyłu drzwi, tak żeby Państwo zobaczyli. Mamy podłokietnik, włączenie tempomatu, przyciski od nawigacji, multimediów, całą deskę rozdzielczą, kierownicę, wszystko prezentuje się dokładnie tak. Gumowe dywaniki. I zobaczcie z takiej perspektywy tutaj, z perspektywy gdybyście jechali tym samochodem, to wszystko naprawdę wygląda w porządku. Mimo swoich czternastu lat śmiem powiedzieć, że e, auto się nie zastarzało. Nie wygląda jakoś e, bardzo źle, nie wygląda jakoś staro. Wręcz bym powiedział, że jest naprawdę e, bardzo modne. Światło mamy na zero, więc z przodu świecą nam te światła e, do jazdy dziennej w technologii L E D. Na nagraniu nie wiem, czy Państwo to zobaczą. Silnik pracuje e, bardzo dobrze, nie generuje jakichkolwiek błędów.
I taki samochód jest właśnie w naszej ofercie. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Dodam tylko, że Renault ma w sobie też jedną, ale to bardzo ważną rzecz, że blacha jest ocynkowana, więc nie znajdziecie tutaj żadnej korozji, jak to bywa, nie wiem, w Golfach, Passatach, Touranach, Caddy, ogólnie w Volkswagenie, Seacie, Skodzie czy Audi. Tutaj macie ocynkowaną blachę, dlatego też te samochody moim zdaniem są właśnie warte, że tak powiem, grzechu zainteresowania, no i rozsądnego oczywiście wyboru. Renault Megane trzeciej generacji, dwa tysiące jedenasty rok, jeden sześć, benzyna, sto koni mechanicznych, pięciobiegowa manualna skrzynia biegów i dwieście dwa tysiące kilometrów przebiegu jest już dostępna w naszej ofercie. Jeśli potrzebujecie większej ilości informacji, zdjęć poszczególnych elementów, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Na wszystkie pytania z chęcią odpowiemy. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!